Czego absolutnie nie róbcie w domu. Nie wolno tego robić. To nie ma żadnych atestów, certyfikatów, niczego. Nie wolno tego robić. Robię to, żebyście wy nie musieli. A więc dzisiaj o tym, jak napełnić taką tu oto butlę kradridży gazowy, popularny, używany w kuchenkach, palnikach gazowych i tym podobnych urządzeniach. No w kamperze najczęściej w kuchenkach. Ja mam jedną taką kucheneczkę, którą e, używam też w domu, w mieszkaniu, e, gdy przygotowuję sobie kawę e, w kawiarce. Jeden z bardziej popularnych kradridży e, używanych w kuchenkach gazowych. E, gdy gaz się skończy, można oczywiście wyrzucić i kupić nową, albo napełnić, czego nie wolno robić, przypominam. E, co potrzebne jest do napełnienia? No sam, e, sam ten kradridży gazowy i dodatkowo taka, takie urządzenie, takie ustrojstwo. Urządzenie to składa się z takiego przewodu. Ja wybrałem przewód z, w oplocie stalowym. Są różne, przezroczyste, z tworzywa, nieprzezroczyste, najróżniejsze. Mój jest w oplocie stalowym. On jest przystosowany do e, takich kradridży e, chyba trzystugramowych, to wam wkleję do jakich. Dodatkowo jest taka przejścióweczka, którą się wkręca w to, żeby pasowało do kradridży tego typu. E, Ma ten, ten, ten przewód ma śrubę do dużej butli gazowej. Ja jeszcze dokupiłem przejściówkę na małą butlę gazową. To całość kupiłem na AliExpress, kosztowało jakieś dziesięć jedenaście dolarów. Oprócz tej przejściówki, którą kupiłem w Leroy Merlin, też kosztowała około dwunastu złotych pewnie. To tyle. To jest cały potrzebny sprzęt. No i oczywiście potrzebna jest butla gazowa. I zaraz Wam pokażę, co dalej. Podstawową czynnością, jaką musicie zrobić, to jest zważenie waszego pustego kradridża. Przede wszystkim trzeba się upewnić, że jest pusty. Sprawdzić, czy tam nic nie lata. Upuścić do końca powietrze. No można do tego użyć noża. Spuścić do końca powietrze, które się tam znajduje. Jak słychać, słyszycie, już nic tam nie ma. Te kradridże mają pojemność netto, czyli samego gazu dwieście dwadzieścia siedem gramów. I do tylu maksymalnie można napełnić. Trzeba zważyć sobie pustą butlę, żeby później wiedzieć, ile gazu można dobić. Ja te butle, ten, ten kradridży już ważyłem, bo już go wielokrotnie napełniałem. No ale jeszcze dla potwierdzenia łączymy tylko wagę. Jest w gramach. Waży sto gram. No kiedyś go ważyłem, widocznie coś tam jeszcze jakieś były, ma sto jeden. Różnica żadna. I zasada jest taka, no yy, mówię, maksymalnie dwieście dwadzieścia siedem gram gazu można tutaj dobić. Ja w granicach dwustu dobijam mniej więcej, yy, dla bezpieczeństwa jakieś tam osiemdziesiąt procent. Czyli łącznie razem po nabiciu ten brutto kradridży powinien ważyć około trzysta gram. I uważam, że wtedy jest najbezpieczniej.
Te, te, te dwadzieścia siedem trzydzieści gram gazu, to taką, taki dla mój zawór bezpieczeństwa, że tak powiem. Ale tak czy siak nie wolno w ogóle tego robić, pamiętajcie o tym, tak? Dobra, nakręcam ustrojstwo na butlę, pokażę Wam co dalej. Mamy nakręcony na butlę gazową, łącznie z tą przejściówką, tak jak mówiłem, z drugiej strony też złożyłem to do kupy. No teraz wychodzimy na zewnątrz, nie, nie rób, w ogóle tego nie róbcie, ale też jak już nie będziecie tego robić, to nie róbcie tego w pomieszczeniu. Dobra, mamy butlę, podłączone wszystko, e, złożone do kupy, tak jak przed chwilą pokazywałem. E, kolejność, sprawdźcie, czy zawór jest zamknięty. Otwieramy e, zawór na butli i upuszczamy troszkę e, gazu, tak żeby wypchnąć powietrze, które jest w, e, w przewodzie. Dobra. Powietrze jest wypchnięte. Powietrze jest wypchnięte. E, dzięki temu nie zapowietrzy nam butli. Podłączamy kradridż, przekręcamy butlę do góry nogami. Przepraszam za wiatr. I odpalamy e, i odkręcamy zawór. Co jakiś czas trzeba zakręcić. <clears throat> Idę do środka, żeby usłychać. Co jakiś czas trzeba zakręcić i sprawdzić wagę po prostu. Sprawdzić, żeby nie przeładować, nie przelać tego gazu, za dużo nie nalać. Sprawdzamy wagę tej butli. Jak widzicie, mamy dopiero sto pięćdziesiąt sześć gram, czyli pięćdziesiąt sześć gram gazu zostało naładowane. No i tak czynność tą powtarzamy aż do napełnienia.
Gdyby zdarzyło się, że przestaje Wam się nalewać, trzeba upuścić troszeczkę powietrza, które się zebrało. Jeszcze siedemdziesiąt gram mniej więcej. I mamy w granicach trzystu gram. Kradridż jest napełniony. E, tak jak mówiłem, miał sto. E, netto dwieście dwadzieścia siedem. Gazu powinno być, czyli teoretycznie może być trzysta dwadzieścia siedem. Ja mówię dla własnego bezpieczeństwa. A tam między dwieście dziewięćdziesiąt sześć do Ogólnie trzysta gram łącznie waży. E, tak to wygląda. E, szybko, sprawnie, wystarczy po prostu ten wąż z przejściówkami e, i można w ten sposób uzupełnić butlę. Można oczywiście sobie kupić, co trzeba kupić wręcz. Natomiast nie zawsze jest możliwość, nie zawsze chce się wydać siedem czy osiem złotych, czy nawet dwanaście kosztuje u mnie w Leroy Merlin. Yy, kosztuje taka, taka butla, taki kradridży dwanaście złotych, no to jest zdzierstwo biały dzień za, za dwieście gram gazu, więc dlatego yy, mając butlę jakąkolwiek, czy dużą, czy małą, można to sobie, znaczy nie wolno, pamiętajcie, nie wolno, zrobiłem to tylko po to, żeby pokazać, znaczy żebyście wy tego nie musieli robić, tak? No, pamiętajcie o tym, nie wolno tego robić. Ale jak już będziecie chcieli, to będziecie wiedzieli jak. Także na dzisiaj to wszystko.